Ludzie.
Piwnicę, tam by trzeba jeszcze.
Nie wiem, czy tu jest gdzieś jakiś koordynator.
Dawaj tutaj.
Będziemy na bieżąco podawać wszystkie komunikaty.
To są zdjęcia obrazujące sprzed kilku godzin wyspę znaną głównie z koncertów młodzieżowych we Wrocławiu, Wyspę Słodową. Tutaj bardzo wyraźnie postępuje Zalewanie tej wyspy to jest jeszcze środek dnia. Proszę Państwa, i problem, który pojawia się bardzo często, mianowicie i nawet teraz w nocy, myśmy parę minut temu przyjechali do Telewizji Dolnośląskiej. Niestety bardzo dużo gapiów. Tam Państwo widzicie od strony placu Bema. Wieczorem, nawet z małymi dziećmi, z psami, nie są to dobre miejsca na spacery. Teren jest patrolowany przez helikoptery. Niekiedy helikoptery w tej części miasta, w okolicy Ostrowa Tumskiego, w okolicy Biblioteki Starych Druków Uniwersyteckich na Piasku wspomagają w ten sposób, że zrzucają worki w gotowych opakowaniach. Te worki są później napełnione piaskiem. Cały czas wśród tych pracujących piasku brakuje. Tutaj widać, jak podwyższa się coraz bardziej poziom wody przy Młynie Maria. Na późniejszych zdjęciach będzie widać pewne działania grupy operującej na terenie tych wysp, Wyspy Bielarskiej, Wyspy Słodowej, wyspy, które prezydent Zdrojewski pojawił się kilka godzin temu w tym regionie szczególnego zagrożenia. Zagrożenie dla młynów jest bardzo poważne. Dyżurował cały czas właściciel, grupa policyjna, grupa ratunkowa, zorganizowana paręset osób, które znajdują się w tej chwili, pracują. Poziom wody tak bardzo się podniósł, że z 200 osób znajduje się poniżej poziomu wody przy bibliotece, przy starych drukach na Piasku. Ten poziom wody bardzo gwałtownie się podnosi. Te zdjęcia, proszę Państwa, są sprzed kilku godzin. Ta sytuacja wieczorem w ciemnościach zmieniła się wyraźnie na niekorzyść. Woda przelewa w chwili obecnej. Około godziny 18 pojawił się wojewoda Zaleski, przewodniczący Komitetu Przeciwpowodziowego. Przybył właśnie z Oławy. Tu odbyła się narada prezydenta miasta i wojewody wrocławskiego w jednym z bardziej zagrożonych punktów. Wtedy jeszcze nie było wiadomo, że tragedia rozgrywa się w drugiej części miasta, na terenie dzielnicy Krzyki, gdzie w okolicy Traugutta woda zaczęła przelewać, zbliżać się do dworca głównego Polskich Kolei Państwowych. Wówczas wydawało się, że szczególnie niebezpieczny jest ten odcinek Ostrowa Tumskiego, Piasku, tam gdzie są najcenniejsze wrocławskie zabytki. To w tej chwili fotografuje właściciel Młyna Maria swój stan posiadania. Takie samochody wyładowane piaskiem, wyładowane ochotnikami, wyładowane workami przyjeżdżają. Bardzo często jest to o wiele za mało. O wiele za mało jest, żeby utrzymać w tej chwili bezpieczeństwo Wyspy Piaskowej. To się może oczywiście zmienić w ciągu najbliższych minut. To jest wnętrze Młyna Maria. Ta woda się przelewa, przelewa się w tej chwili w większym wymiarze. Tu w środku, proszę Państwa, ta sytuacja jest gorsza niż w tej chwili.
Kilkaset osób pracuje bez przerwy, uszczelniając wał zbudowany pod kierownictwem Jacka Millera, tego w niebieskim dżinsowym stroju radnego, który od rana organizuje na tym terenie współpracę kilkuset osób. Proszę Państwa, ludzie wybierają wodę wiadrami. Mieszkańcy okoliczni dostarczyli wiadra i woda jest wylewana z powrotem do Odry i w ten sposób próbuje się ratować. Pompy nie działały przez pewien czas.
Z tego, co w tej chwili słyszę, właśnie na Ostrowie Tumskim nie ma prądu, także ludzie tam stoją w wodzie, wybierają tę wodę i nie mają za bardzo możliwości, tak, po ciemku, także
Po ciemku. Po ciemku jest prośba o dostarczenie jak najszybciej obiecanych pochodni.
jakichkolwiek, dokładnie, jakichkolwiek źródeł światła.
Pochodni. Miały być agregaty prądotwórcze. W tej chwili jest potrzebne. Ludzie pracują w ciemności pod poziomem wody, pod poziomem wody płynącej w Odrze. Mieszkańcy okolic Placu Bema dostarczyli kilkadziesiąt wiader. To może dziwnie wygląda, ale ta pomoc, wylewanie wiadrami wody na powrót do Odry ratuje Kościół Najświętszej Marii Panny na Piasku. Gdyby tego nie robić, prawdopodobnie woda przeszłaby przez podmurówki przy kościele Najświętszej Marii Panny, której wcześniej był ewakuowany przez ekipę pod kierownictwem konserwatora miejskiego, pani Katarzyny Hawrylak-Brzozowskiej. To śmiesznie wygląda może dla osób z zewnątrz, tak było to komentowane, że wiaderkami to się nie pomaga. No, myślę, że dobrze, że Państwo nie mogą nie słyszeć komentarzy. One są często bardzo brutalne w stosunku zwłaszcza do resortu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Administracji Publicznej, które jest przez organizatorów i uczestników akcji ratowania. Pan minister Sobotka za propozycję poratowania Wrocławia za pomocą 10 motorol otrzymał kilka określeń, w których autorzy określeń wskazywali na dobrą znajomość jego matki najprawdopodobniej. Podobnie dotyczyło to pana Millera, ministra spraw wewnętrznych. Tu rzeczywiście ludzie są oburzeni, mówią bardzo często o tym, że po co nam państwo, któremu w ogóle nie pomaga, czy nie wystarczyłaby w zupełności gmina, czy my sami nie robimy tego, co powinni inni robić. Ogromną ofiarnością wykazują się żołnierze. To jest zapora przy zejściu na Ostrów Tumski, na tereny, które także są podlewane. Z drugiej strony, od strony Odry, gdzie się mieści drukarnia archidiecezjalna, z Kościół Świętego Piotra i Pawła, z lewej strony, który Państwo widzicie, także jest podlewany. Redaktor Henner jest zawsze na miejscu. Widzicie Państwo ekipę Telewizji Dolnośląskiej. Oni przemieścili się potem w okolice zalanego Traugutta. Bardzo proste, niestety o zbyt małej mocy pompy. Dwie pompy uruchomione zostały przez Straż Pożarną we Wrocławiu. Wypompowania tej wody. Państwo widzą, że jeszcze widać brzeg, jeszcze widać brzeg. Tego brzegu już w tej chwili nie widać, zostały tylko worki. Tam jest część ekipy kierowana przez pana Jana Zajączkowskiego i Wojciecha Bolanowskiego, która wzmacnia tą obronę.
Wyspy Piaskowej jest niesłychanie trudno utrzymać. Wojsko w pewnym momencie doprowadziło do dowiezienia żywności, ciepłej strawy dla żołnierzy, którzy przebywali od wielu godzin, od rana na terenie Wrocławia, na terenie centrum Wrocławia, albowiem były to jednostki, które przybyły z Żagania, z Żar. Fantastycznie zachowują się wrocławianie. W zasadzie żywności tam nie brakuje, wody nie brakuje. Na terenie Wyspy Piaskowej. Tu widzicie Państwo, w jakich warunkach. Kilka godzin temu te warunki się pogorszyły. Pracowali żołnierze i ochotnicy zgłaszający się z centrum miasta. To jest poszerzanie, dostarczanie piasku na wał. Już mury się zakończyły i w zasadzie wszystko trzyma się tylko i wyłącznie na wale zbudowanym z worków z piaskiem, z kawałków betonu, który został wyrwany, płyty betonowe umacniają ten teren. Znowu jesteśmy na Wyspie Piaskowej. Tu już widać, że poziom wody w Odrze wyraźnie przekracza poziom wałów. Widzimy, jak nisko ten znany wrocławski mostek jest zawieszony nad poziomem wody. Ta woda pędzi do Młynu Maria. I w zasadzie ta próba taka heroiczna wylewania wody wiadrami zalewającej może wydawać się trochę śmieszna wobec wielkości żywiołu, ale ona rzeczywiście w tym momencie była bardzo, bardzo pomocna. Część ludzi po prostu stoi w wodzie po kolana, niektórzy głębiej, nie tylko tam. Pompy nie zawsze wytrzymują, pompy mają stosunkowo małą moc. Tutaj zabrakło we Wrocławiu i agregatów, i pomp, i możliwości pracy bardziej wydajnych maszyn. To dotyczy także niestety MPWiK. To są mieszkańcy zebrani przed Urzędem Wojewódzkim i Instytutem Chemii. Tu rzeczywiście jest sytuacja także bardzo poważna. Instytut Chemii został osłonięty przez pracowników Uniwersytetu, radnych Rady Miejskiej, którzy tam zorganizowali pomoc. Tu jest w zasadzie oczekiwanie przed uderzeniem kolejnej fali, oczekiwanie na piasek, na dostawy worków. Niestety bardzo nierytmicznie. Piasek i worki były dostarczane na Wyspę Piaskową i w rejon Ostrowa Tumskiego. Tam paruset ochotników bez przerwy pracowało. Niestety druga grupa tylko kibicowała, nie zawsze w sposób rozsądny, mądry. Pojawiała się głównie od strony Placu Bema, a także od strony hali targowej, gdzie poziom wody bardzo gwałtownie, bardzo gwałtownie zwiększał się. Tutaj jest duże oczekiwanie na wybuchy, które miały być 18:30, następnie 19:45, ażeby poziom wody trochę napływającej zmniejszyć, rozładować to po terenach niezamieszkałych przez mieszkańców Wrocławia. Odbywały się dyskusje na temat rozbicia części muru ochraniającego Młyn Maria, ażeby wyrównać różnicę poziomów wody. Woda po prostu stanowiła bardzo poważne w tym momencie zagrożenie dla kościoła Najświętszej Marii Panny na Piasku. Zdecydowano się na zmianę stabilności muru, która jest w tej bezpośredniej odległości od Wyspy Piaskowej. Wracając jeszcze do komentarzy, proszę Państwa, poza oczywiście komentarzami dotyczącymi samej akcji powodziowej, rzeczywiście bardzo wiele osób analizowało tą sytuację, która wydarzyła się w skali Polski w ciągu ostatnich 7-8 dni. Muszę powiedzieć, że no nie tylko złorzeczenie, bo to bardzo często było, ale także ogromne poczucie zawodu, żalu, że nagle niektóre miasta zostały prawie pozostawione same sobie i bardziej odczuwano spektakularne, takie przyjacielskie ruchy, jak na przykład Rady Miejskiej Gdańska, która przysłała strażników miejskich z Gdańska na pomoc i to była bardziej widoczne aniżeli pomoc administracji centralnej. Tu widać, jak potężne wody Odry uderzają, niosąc zresztą w stronę Młynu Maria coraz większe ilości w pewnym momencie wieczorem już desek, różnego typu rzeczy plastikowych. Mieszkańcy, młodzież i nie tylko młodzież, ratując tę część bardzo cenną, ulubioną przez Wrocławia Ostrowa Tumskiego, zakładają drugi wał przeciwpowodziowy. Pierwszy nie był w stanie, woda podniosła się tak gwałtownie, że po prostu zaczęła przełamywać pierwszy wał, podniosła się powyżej umocnień murów. Z drugiej strony w bezpiecznej sytuacji jest kościół Świętego Marcina i ten teren, gdzie znajdował się kiedyś pierwszy pałac książąt wrocławskich, szczególnie zagrożone Wyspa Piaskowa, jej obrzeża. W zasadzie było tak, że niektórzy ludzie pracują bez przerwy na tym terenie od godziny 8-9 rano. Tutaj komenderuje całym długim odcinkiem znany wrocławianin, aktor wrocławski Stanisław Wolski z grupą artystów, plastyków. Są tutaj od godziny 8, 8:40 rano. W tej chwili zbliża się godzina 12. Oni znajdują się na terenie Wyspy Piaskowej Ostrowa Tumskiego bez przerwy. Umacnienia są budowane także od strony Pałacu Arcybiskupiego. Jest zabudowywany teren przy Muzeum Archidiecezjalnym. Bardzo wielu dziennikarzy Polskiego Radia, gazet wrocławskich, reprezentujących gazety także niemieckie, znajdujące się na miejscu, gazety od Rzeczpospolitej przez Słowo do Gazety Robotniczej, także uczestniczyło nie tylko w obserwowaniu, ale także, proszę Państwa, w noszeniu, w pomaganiu, w przerzucaniu tych setek ton piachu, nasypywaniu piachu, wiązaniu. I ogromne oczekiwanie, ludzie chcą pracować więcej, nie zawsze na czas, nie zawsze dostatecznie szybko dociera pomoc w postaci piasku. No niestety jest kilka innych bardzo dużych terenów zalewanych. W tej chwili, proszę Państwa, widzicie rozbijanie, przygotowanie do rozbicia muru, który umożliwi odpływ części wody z tego bardzo wartkiego nurtu rzeki Odry w stronę Wyspy Słodowej, właściwie wyspy, której już nie ma w tym momencie. Jest to decyzja trudna dla właściciela czy mieszkańców, niemniej jednak wyspa w tym momencie koło godziny 20. Te zdjęcia są z godziny 20, parę minut później, znajduje się w zasadzie już pod wodą i jej już nic nie pomoże, natomiast może to uratować Wyspę Piaskową. To nie była łatwa decyzja, tam został ewakuowany dawno temu jeden budynek mieszkalny. Tu widzicie Państwo, jak zrywany jest kawałek muru, wody jest coraz więcej. Decyzja była taka, byliśmy przekonani, że w ten sposób zarówno organizatorzy ze strony władz miasta, straż i policja, że może uda się w ten sposób odciążyć trochę, zagrożoną Wyspę Piaskową, żeby poziom wody wyrównać, zepchnąć w stronę wyspy. Proszę Państwa, jest też komunikat na bieżąco. Ja przepraszam, że nie komentuję to wszystko. Państwo widzicie rozwalanie muru przy Młynie Maria. Proszę zgłaszać do Telewizji Dolnośląskiej informacje i to w trybie pilnym o czynnych w mieście aptekach. Apteki, które pracują we Wrocławiu, prosimy o kontaktowanie się z nami tutaj w siedzibie Telewizji Dolnośląskiej. Telefon 62 37 37, telefon 62 37 37. Zaczyna przeciekać, proszę Państwa, to ważny komunikat, wał Odry na wysokości ogrodu zoologicznego i stadionu Ślęży w kierunku Wyspy Opatowickiej. Pracujący proszą o pomoc. Potrzebne są worki, piasek i oświetlenie. Przypominam, potrzebni są ludzie oraz worki, piasek i oświetlenie do ratowania wału na wysokości ogrodu zoologicznego stadionu Ślęży w kierunku Wyspy Opatowickiej. Przypominam, apteki, które są czynne we Wrocławiu, prosimy o pilny kontakt z telewizją dolnośląską.
Tam studzienka wybija jak diabli. Jak ja tam byłem, to te worki, to się 34 worki na samą studzienkę. Na samą studzienkę. Chodź na swoje. Ja wiem, wciąż tam to ja nie wiem skąd. Teraz tam mnie wyciągnij.
Ile już ustawiliście, ile tego piachu wam przywieziono? Jak wysoki jest ten wał w tej chwili?
Ja mówię, no 2,5 metra.
3 metry ma.
3 metry. No, potrzeba 4 metry tutaj. Bo tamten zaraz puści.
Przecież? Ja bym miał worki, to na tą stronę dawajcie.
Dobra.
A wcześniej gdzie ustawialiście wał?
Poprzedni.
Przecież z tamtej strony.
Na Pułaskiego.
Na tym, bo tam już przebywa, bo tam w ogóle nie mają folii.
Się wycofali tutaj, bo my z tej strony mieszkania powinni byśmy się nie dostali już tutaj.
I tam jest metr już na pewno jest wody, dalej tam będzie chyba około 2 metrów mniej więcej. A tu na tym dołku to jeszcze, bo tu studzienka wywala.
No oni to studzienkę tutaj mamy, no nie jest tak tragicznie jest.
To skrzyżowanie jeszcze jest bez wody wywala.
No oni to studzienkę tutaj mamy, no nie jest tak tragicznie jest.
To skrzyżowanie jeszcze jest bez wody, ale od tego pierwszego wiaduktu to jest potem to jest, no potem wody. Teraz pomagałem jednemu przychodzić, to tą koszulka mokra.
Przepraszam, od której godziny pani tutaj jest?
No ja byłam na Dworcowej, a w tej chwili jestem tutaj 2 godziny. Z Dworcowej wróciłam tutaj.
I co pani robi?
Co mogę? Trzymam worki do piasków, dźwigaliśmy z wnukiem, co możliwe.
A czegoś wam brakuje?
Nie, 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 niczego.
Niczego nam nie brakuje.
Woda jest do picia, worki są, piasek przewożą.
Wszystko, co przywozi, jest błyskawicznie rozładowywane. Nawet pojedynczy samochód przyjechał, przywiózł dwa worki, chociaż tyle, ale zawsze wszystko od razu idzie na nasyp.
A dużo piachu przywożą?
No różnie, po 20 worków busy przywożą przeważnie, tak po 20-40 worków, różnie, naprawdę.
A więcej prywatnie czy ciężarówkami dużymi? Jak to wygląda?
Dużo prywatnych jest busów jednak. Dużo prywatnych busów podjeżdża z różnych firm, z nalepkami jakimiś tam.
A picie, jedzenie macie?
Jest wszystko tu też, pod dostatkiem. Także zapraszamy chętnych.
Przepraszam, długo już tutaj jesteś?
Od południa.
Powiedz mi, co robisz?
No, wcześniej woziłam worki z piaskiem, a teraz zawiązuję, a teraz przytrzymuję worki.
Powiedz mi, do której masz zamiar godziny tutaj być?
To znaczy jestem tutaj z mamą. Jak mama pójdzie, to ja razem z nią. Dziękuję.
Robert! Worek daj!
Gdzie jest koleja?
Mam sznurek. Kolej! Robert!
Ej, sznurki!
Powolutku mogą zjeżdżać śmiało. Masz? Pięknie. Korka nie ma.
Trzymaj, zaraz będzie.
Będziemy ewakuować ludzi.
Skąd?
Którzy się znajdują w tamtej części.
Uważaj, bo olej bliżej.
No!
Tak?
Tak!
To idziemy. I powolę bardzo dużo wody. Ej, patrzcie, czy tam są te, żeby żadne śmietniki nie leżały, ani te. Całe zalane.
To jest tak samo jak w Katowicach? Czy... Uwaga tutaj. Tutaj? Tu są worki.
I tu jest taki...
Tutaj jest coraz wyżej.
Co?
A wojsko już nie ma tych pochodni?
No właśnie, policja mówi, że będą pochodnie za jakoś pół godziny.
O 21 tak tam było.
Tak. Nie są to duże ilości, ale...